Czy to technika, czy to szampon może odpowiadać za występowanie zmian krostkowych? I moja odpowiedź jest taka, z racji tego, że ja jestem bardzo takim trychologiem skierowanym w stronę medyczną, nie jestem lekarzem, natomiast lekarski studiowałam, skończyłam kosmetologię i ściśle współpracuję z lekarzami. W momencie, kiedy widzimy zmiany typu krostkowego i nie jesteśmy pewni, co to jest, skąd to się wzięło, dobrze by było to pokazać dermatologowi, dlatego że krostka na linii włosów na karku może być to objaw po prostu zwykłej infekcji bakteryjnej, która nam się gdzieś tam przyplątała. Może być to objaw tego, że rzeczywiście technika mycia skóry głowy jest nieodpowiednia, że nie domywamy chociażby make-upu, makijażu, nie domywamy tej skóry i ona się w tych miejscach po prostu czopuje i nadkaża wtórnie bakterią. Ale też może to świadczyć o jakimś stanie chorobowym, na przykład o łuszczycy, bo tutaj w tym pytaniu akurat lokalizacja zmian krostkowych jest taka typowa dla występowania łuszczycy. Ja się spotykam bardzo często w gabinecie z tym, że ktoś opisując mi coś przez telefon, nie do końca potrafi prawidłowo określić, jakiego rodzaju są to zmiany. Więc pytanie, czy to na pewno są zmiany krostkowe. Jeżeli one się pojawiają, no to też zapraszamy do nas. My też potrafimy rozróżnić wtedy, czy taką osobę pokierować dalej do dermatologa, czy po prostu jest to zły nawyk higieniczny. I tutaj taka moja rada, że rzeczywiście, jeżeli się coś pojawia w tej lokalizacji, to staramy się zmienić technikę mycia skóry głowy. No i też staramy się odpowiednio całą higienizację skóry głowy przeprowadzić od początku, jeżeli chodzi o mycie, poprzez suszenie skóry głowy i nakładanie odżywek, bo też często na przykład źle spłukiwane maski, odżywki mogą prowadzić do czopowania się gruczołów łojowych i do rozrostu niekorzystnej mikroflory wokół mieszków włosowych, tak? Więc tutaj na pewno technika mycia jest też bardzo istotna.